Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo mi miło powitać Was na kanale YouTube. Moi kochani, żeby się przypomnieć, nazywam się Wizjonerka Życia Diona. Zajmuję się kartami Tarota, ale nie tylko, bo również kartami Lenormand. W dniu dzisiejszym chciałabym przedstawić Państwu przedstawić Państwu horoskop dla osób, które się urodziły <clears throat> piątego grudnia ogólnie. Więc to, co mogę powiedzieć, to tak. Osoby, które urodziły się piątego grudnia, jest to horoskop ogólny, charakterystyka osób, które się urodziły w tym czasie. Tak naprawdę dążenia osób, które urodziły się w dniu piątego grudnia, wyróżniają ich wśród wielu innych osób swą wielkością, ale także ryzykiem, którego nigdy nie boją się jakby podejmować. Tak naprawdę osoby urodzone piątego grudnia są to osoby bardzo wrażliwe, niezwykle empatyczne. Tak naprawdę dla każdego człowieka osoby urodzone właśnie piątego grudnia mają bardzo wiele współczucia, ale także chętnie działają na rzecz innych osób, czyli w fundacjach, w firmach, które potrzebują pomocy. Bardzo dobrze się sprawdzają jako lekarze, jako wolontariusze, jako pielęgniarka bądź sanitariusz. Jest bardzo wiernym i oddanym przyjacielem osoba urodzona piątego grudnia, jednak czasami nie dostrzega wad osób, z którymi jest bardzo blisko związany. Zaś oni nie mogą zmienić się pod wpływem jego konstruktywnej krytyki. Tak naprawdę we wszystkich działaniach wykazuje się wielką odwagą, wręcz nieustraszalnością, gdyż niczego się nie obawia i nic nie może go odwieść od jego postanowień tak naprawdę. Zawsze przy tym chce przodować, bo wydaje mu się, że nikt nie ma do tego lepszych predyspozycji. Dlatego chętnie toruje sobie drogę tam, gdzie innych zawiodły na przykład możliwości lub musiały się cofnąć.
Czasami nawet osoby, które urodziły się piątego grudnia, by osiągnąć swój cel, nie waha się na przykład przed zmianą swoich własnych poglądów. Jest gotowy wcielać w swoim życiu tak naprawdę postęp i nowości dosłownie na każdym kroku i w każdej dziedzinie życia. Czasami jednak, co może dziwić, jeśli znajdzie się w szczególnie skomplikowanej na przykład sytuacji, stara się z niej wycofać, gdyż nie jest najlepszy w rozwikłaniu szczególnych, zamota-, zamotanych jakichś kwestii, niepewnie czuje się w takich okolicznościach. Woli tak naprawdę osoby piątego grudnia wolą sytuacje bardzo jasne, kiedy wiedzą, co mają robić i przeciw czemu tak naprawdę walczyć, czym się zajmować. Eee, Tak naprawdę osoby, które urodziły się piątego grudnia, są bardzo mocno przedsiębiorcze. Zawsze potrafi sobie wyznaczyć nowe cele, znaleźć nowe zajęcia. Więc jeśli coś mu nie wyjdzie tak naprawdę po prostu, porzuca to tak naprawdę bez zbędnych sentymentów i natychmiast zajmuje się czymś nowym, co równie mocno pochłania jego uwagę. Ma bardzo wiele cierpliwości tak naprawdę osoby urodzone piątego grudnia i zrozumienia dla innych ludzi, ale dla siebie wcale nie jest pobłażliwy, a wręcz przeciwnie, gdyż żywi wobec własnej osoby wielkie wymagania. Niektórzy mają do niego o to pretensje, zarzucając mu, że owe wymagania są podyktowane jego przekonaniami, iż jest zdolny do znacznie większych rzeczy niż ludzi, których ocenia tak naprawdę bardzo nisko. Jednak nie jest to prawda i taka opinia jest dla niego bardzo, bardzo krzywdząca. E, tak naprawdę e, osoby urodzone piątego grudnia wobec swoich przyjaciół są naprawdę wspaniali, można mu powierzyć każdy sekret. E, nie trzeba się upominać, e, by nikomu nie zdradził danego sekretu czy danej tajemnicy. Ponadto gotów jest on poświęcać swój czas, mimo że nie ma go za dużo i znacznie chętniej zajmuje się innymi niż samym sobą. Jest aktywny i naprawdę bardzo pracowity. Konsekwentnie dąży tak naprawdę, można powiedzieć, do każdego celu, jaki sobie wyznacza, niemal nigdy się nie cofa.
Ponadto jest zdolny do wielkiego i głębokiego uczucia, a osoba, którą pokocha, tak naprawdę na pewno będzie czuła, jak wielka jest do niej miłość, gdyż będzie dla niej gotów na największe poświęcenia i wyrzeczenia. E, wady, jakie ma osoba urodzona piątego grudnia, tak się zastanawiam, nie znosi na pewno żadnych ograniczeń. Na pewno nie będzie tolerował wobec siebie takiego zachowania ze strony innych osób. Ponadto w dążeniu do majątku może zachowywać się tak naprawdę bezwzględnie i bez skrupułów, zwalczać tych, którzy chcą mu jakby przeszkodzić w osiągnięciu celu finansowego, a nawet czynić zakusy na pieniądze innych ludzi. Działa na tyle nierozważnie w tym materii, że ima się różnych zajęć, które nie przynoszą mu tak naprawdę żadnych rezultatów, a ponieważ chce je widzieć jak najszybciej, natychmiast porzuca ich na rzecz innych zajęć, tak naprawdę podaremnie. Jakie mają predyspozycje osoby urodzone piątego grudnia? Ehm, często wykorzystuje swoją dobrą pozycję w niegodnych celach. Ma tendencję do poniżania różnych osób. Na przykład tych, które mu próbowały kiedykolwiek zaszkodzić. Cechy tak naprawdę szczególne. Ma charakter bardzo niezależny, wytrwały, aktywny i zuchwały. Kim powinny być osoby urodzone piątego kwietnia, tak jak mówiłam? Zakonnik, filozof, ogrodnik. Kobiety urodzone piątego grudnia dobrze się by czuły jako recepcjonistka, nauczycielka, roślina, grab pospolity, który on tak naprawdę lubi. Także moje kochane strzelce urodzone piątego grudnia, naprawdę mimo to, że macie zalety, ale i wady, to uważam, że jesteście godni polecenia i tego, żeby uwierzyć w Was tak naprawdę. Dziękuję serdecznie, kochani, jeżeli Wam się podobał ten filmik. Charakterystyka osoby i horoskop osoby urodzonej piątego grudnia, czyli strzelców z piątego grudnia. Proszę bardzo, dajcie mi lajka. Jeżeli nie, zachęcam do komentarzy, do wszystkiego, czy chcecie takie filmiki, czy nie.
Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam i do